Szkół LGBTQ+, trzecia edycja, po raz pierwszy w całym kraju. Stworzyliśmy platformę internetową www.maparówności.pl, na której można wyszukać wszystkie szkoły ponadpodstawowe z całego kraju i ocenić je ze względu na przyjazność, bezpieczeństwo i otwartość dla młodzieży LGBTQ+. Wystarczy wejść, wypełnić ankietę, odpowiedzieć na 17 pytań dotyczących bezpieczeństwa, otwartości i akceptacji i zapisać swoją odpowiedź. Miejmy świadomość, że według statystyk ogólnopolskich tworzonych przez kampanię przeciw homofobii niemal 70% młodzieży LGBTQ+ przynajmniej raz doświadczyło myśli samobójczych. To jest ogromna, ogromna i straszna statystyka. Wiele osób młodych jest niewyautowanych przed pójściem do swojej szkoły, dlatego ranking będzie stanowić drogowskaz dla tych osób, kandydatów i kandydatek, którzy do szkół średnich dopiero chcą się udać. Cieszymy się zaufaniem społecznym ponad 30 organizacji pozarządowych z całego kraju, między innymi Instytutu Równości z Zielonej Góry, którzy pomagają w dotarciu do młodzieży, pomagają w dotarciu do naszej grupy docelowej. Wyniki rankingu ogłosimy na początku czerwca bieżącego roku, a 10 najbardziej przyjaznych szkół z całego kraju zostanie nagrodzonych dyplomami równości, tak aby ranking szkół LGBTQ+ był też użyteczny dla nauczycieli i nauczycielek, samorządowców i samorządowczyń, a także dyrektorów i dyrektorek, rodziców młodych osób. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Chciałabym tutaj dodać, żeby zmienić polską rzeczywistość, naszą polską szkołę, musimy również usłyszeć krzyk młodych osób, ten cichy, ten niemy i również ten głośny. Dlatego zachęcam wszelkie organizacje młodzieżowe, samorządy uczniowskie, młodzieżowe rady miejskie i gminy, a również wszelkie osoby, które mają kontakt z osobami uczniowskimi z liceum, technikum, szkół branżowych, ze szkół publicznych i prywatnych, do tego, żeby udostępniać tę ankietę, grupę docelową, czyli właśnie nasi uczniowie, uczennice, żeby wypełniali tę ankietę, przesyłali ją dalej. Mamy nadzieję, że ten ranking będzie początkiem naszych działań i również innych działań, więc bardzo doświadczyło się na przykład przemocy ze strony nauczyciela, czy widzi się również osoby transpłciowe w szkole, czy jest się świadomym obecności tych osób. Również pytamy się o to, czy nauczyciele stosują preferowane zaimki, no i również Pozostawiamy też taką przestrzeń otwartą, żeby móc dodać wszelkie refleksje, uwagi dotyczące tego, co dzieje się w polskich szkołach.
Pytania dotyczą też systemowych aspektów edukacji równościowej, tak jak na przykład organizacja Tęczowego Piątku, czy się odbywał w ogóle w szkole, czy pary jednopłciowe mogą pójść ze sobą na studniówkę, w czasie studniówki tańczyć, jeżeli mają taką ochotę, czy były organizowane warsztaty antydyskryminacyjne, a także czy w czasie zajęć lekcyjnych jest poruszany temat społeczności LGBTQ+, czy jest poruszany pozytywnie, czy właśnie negatywnie.
Do kiedy będzie ta ankieta dostępna?
Do 23 maja.
Do 23 maja.
Zdarzyło się, żeby jakiś dyrektor, który dowiedział się, że znalazł się w tym rankingu, jest poddawany ocenie, powiedział: o, fajnie, że to robicie, jestem ciekaw wyników?
Tak, w 30. Liceum Ogólnokształcącym imienia Śniadeckiego w Warszawie szkoła powiesiła dyplom równości na ścianie obok dyplomu z rankingu Perspektyw. Szkoła poinformowała na swojej stronie internetowej o tym, że zajęła odpowiednie miejsce w rankingu równości i na dniach otwartych również podała taką informację dla swoich kandydatów i kandydatek.
Odwrotne reakcje? Odwrotne?
Była sytuacja w warszawskiej szkole, w której no niestety uczennica została zawezwana na dywanik szkolny do dyrektora za to, że wrzuciła ankietę na grupę szkolną. Wówczas wspólnie z Dorotą Łobodą, przewodniczącą Komisji Edukacji w Radzie Warszawy, podjęliśmy skuteczną interwencję, aby uczennicy nie groziły żadne reperkusje. Ta szkoła została oczywiście, ta szkoła znalazła się oczywiście na ogonie rankingu szkół.
Kiedy są przyznawane przysłowiowe gwiazdki i takie szkoły, pamiętajmy, że to jest też po to, żeby uczeń, wybierając szkołę, mógł się też tym kierować, kiedy nie musi być też osobą heteronormatywną, tylko po prostu widzi, że szkoła jest przyjazna wszystkim tak naprawdę, i mniejszościom etnicznym, i ze względu na kolor skóry, bo to się wszystko pokrywa. Tak naprawdę, jeżeli szkoła jest tolerancyjna, to jest tolerancyjna w każdym spektrum. I to też kieruje przy wyborze i nauczycieli, i kadry, i pani sprzątającej, która może się sugerować szkołą, czy chce w niej pracować, czy nie, właśnie poprzez ten ranking. Może to jest bardzo idealistyczne to, co mówię, ale naprawdę liczymy na taką jakąś rywalizację i że te szkoły same będą, no wiadomo, jakie są teraz warunki, ale że te szkoły uznają, że fajnie być w takim rankingu, fajnie mieć 5 gwiazdek, fajnie się tym szczycić, chociażby poprzez taki dyplom, bo